Siemanko, z tej strony Totalny Szefucio, witam dzisiaj was na moim kanale, a dzisiaj będziemy sobie oceniać karnet bojowy. Ok, wchodzimy w zakładkę karnet bojowy. E, w... Mówiłem, że będę kupywał jeden level, kupiłem. To będziemy szli po kolei. To najpierw tutaj wchodzę i tutaj są jakby strona pierwsza. Tutaj wszystko zdobyłem za te gwiazdki. Jak mam na przykład dziewięć gwiazdek lub e, trzy, to przytrzymuję i to odbieram. Ok, to będę oceniał od jeden do dziesięciu e, tutaj każdą stronę. Tutaj za ten skin, plecak, key dwa e, i za tą emotkę, normalnie to jest świetne. Tutaj dziesięć na dziesięć, normalnie, to mi się bardzo podoba. Gitara też jest super. Skin tak średnio. Muzyczka jest fajna. E, tutaj mi się to tak szczerze nie podoba. I to też jest ładne. A to jest tak naprawdę e, zielone na początku, a później to jakoś dziwnie zmienia swoje kolory. Ale to jest nieważne. E, to tutaj dałbym siedem na dziesięć. Ok, e, tutaj wchodzimy. Tutaj są jej edycje. Tutaj jest taniec. Taki średni. I tutaj taka bitka, nie? E, dobra, tutaj jest takie coś i fałdolce są, nie? Tutaj bym dał osiem na dziesięć, bo są e, ładniejsze, ładniejsza edycja i po prostu jest taniec taki ładny, ładniejszy dużo ten, no to, no, ekran wczytywania. To, to w ogóle mi się nie podoba, to jest zero na dziesięć, ponieważ to nie jest w moim typie, ja nie lubię takich rzeczy, nawet wręcz nienawidzę. Patrz, ładny, ładny balon i nagle taka czacha. No, nie za bardzo, no nie za bardzo. Tutaj za ten plecak i za tego skina i za ekran wczytywania i za to daję dziewięć i pół. Tutaj za plecaki dwa i emotkę. I za skina. Patrzcie na to. Za to po prostu daję dziewięć i pół na dziesięć. Tutaj dziesięć na dziesięć, to mi się bardzo podoba. Kilof też bardzo ładny. Lotnia też ładna, jak płaszczka. I skin taki, e, według mnie, ja się nie zgadzam, e, to co powiedział Jacob, że tutaj brakuje Kropki nad Z, czyli żyg. Ja z tym się nie zgadzam, mi się to bardzo podoba. E, tutaj kilof jest bardzo ładny, plecak też jest piękny i skin też jest ładny. Za to tutaj wszystko daję dziesięć na dziesięć, wszystko tutaj mi się podoba normalnie. E, tutaj, tutaj też są przesuper rzeczy, też dziesięć na dziesięć. Ten karnet jest jeden z najlepszych. A to zalotnie, zalotnie, to jest takie kreskówka. A ja lubię bardzo kres, kreskówki, no ja nie znam tej bajki, więc dam tak osiem na dziesięć. Okej, to teraz dostosuj e, Kernera. E, Kymera, przepraszam. Ja tam mam swojego już zbudowanego, jak to można powiedzieć. E, tutaj ma różne twarze, ale mózg jest ładny. Tutaj są wąsy jakby. Tutaj takie coś jest. Takie oczy. A tutaj jest skóra. To czyli patrzcie na tu, tutaj, tu i tu. Ten skin jest normalnie piękny. Tutaj jest takie, to tutaj tak bym patrzał. Tutaj jest tak. Czekajcie. I to ja posiadam, to też posiadam, a to jest po prostu pusty łeb. Pancerz, pancerz, ten jest super. Ten mi się nie podoba, bo damski. Ten jest niebieski, fajny. Czerwony też super. Ten mi się nie podoba, a ten mi się tak średnio podoba. Teraz ledy. Ten jest najładniejszy L E D. Tutaj jest niebieski, podoba się. Zielony też mi się podoba. Tutaj każdy L E D mi się podoba i tutaj są te takie wzorki. Ale najlepszym wzorkiem, jaki może być, to jest ten. Tutaj mamy, że z sztandaru, sztandaru, dokładnie. Tutaj są dodatkowe nagrody. Nie wiem, o co to zupełnie chodzi z tymi dodatkowymi nagrodami, ale tutaj jest edycja na przykład do gitary, do nich i do tej baby, nie? Mm. Tutaj to mi się za bardzo nie podoba. On mi się podoba bardzo, ta kobieta. Ale tutaj jest królik i tutaj jest normalnie najlepsza edycja do tego gościa. Ko tutaj jest najlepsza edycja tej kobiety. A to co to on? Ktoś na niego narzekał czy coś? No nie wiem, taki cały z glutów. A tutaj nie wiem, co to będzie, więc nie ocenię. I teraz Superman. Superman, ogólnie pomysł, że dać Supermana do Fortnite'a, to to jest coś pięknego, co wymyślili.
E, tutaj jest czarny Superman. Tak było właśnie też w serialu Flash czy e, Supergirl. Oglądałem na Netflixie, bardzo fajne, polecam. Tutaj jest ta część Kryptona na ziemi. Tutaj jest, jak on z nim walczy, na pewno ich zabije. E, tutaj jest super lotnia. I tutaj jest sztandar. E, ogólnie cały karnet mi się bardzo podoba, a tutaj jest subskrypcja karnetu, nie? Tutaj kup poziom, można kupić poziomy. Ogólnie bardzo karnet mi się podoba. Ja mam szesnasty level. Tutaj D P i P D, to czyli expa, brakuje mi do poziomu siedemnastego. I myślę, że co każdy e, jakby level mamy pięć gwiazd. Więc dla całego karnetu daję dziesięć na dziesięć normalnie. Karnet to coś jest pięknego. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję ze dzwoneczkiem. Dołączyjcie do Discorda, dawajcie pomysły na filmiki tam w Discordzie. No i co? Miłego dnia.